Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj jest pierwszy dzień w tym roku, w którym można z mokrym łbem wyjść na balkon i nie dostaje się zawału z powodu zimna. Dzisiaj jest chyba 17 kwietnia. To i tak jest późno, bo w zeszłym roku chyba były wcześniej takie dni, kiedy można było z gołymi nogami i z mokrą głową wyjść na balkon i się cieszyć właśnie słoneczkiem. U nas balkon jest jeszcze taki bardzo zeszłoroczny, na razie tylko udało nam się, znaczy mnie się udało, posadzić bratki i w miarę doprowadzić do porządku po prostu balkon jako balkon, ale roślinność to tak niekoniecznie. Tutaj jest jeszcze tylko róża, która przez cały rok stała na balkonie i właśnie w tym roku wypuściła już nowe listki, także mam nadzieję, że pójdzie jej jeszcze lepiej i te listki dostaną jeszcze obok pąki. I że będzie kwitła po prostu. Wiecie, ja nawet nie pamiętam, czy ona jest czerwona, czy ona jest różowa. Coś tak chyba pomiędzy. Wstyd się przyznać, ale nie pamiętam. No, nie pamiętam. Mam zamiar w tym roku dokupić więcej róż, bo chcę, żeby było w tym roku więcej kwiatów. U nas zawsze jest bardziej zielono niż kwieciście, a w tym roku jakoś mnie naszło na to, żeby <laughs> było bardziej kolorowo. O, tutaj są już nasze posadzone bratki białe. Tu jest zdechły wrzos, którego koniecznie trzeba już wyrzucić, bo na pewno nic z niego nie będzie, bo zimował na balkonie otwartym. Tu są też brateczki. Tutaj jest tylko kawałek bratka, bo tutaj dookoła wyjdą kwiatki z cebulek, które cały czas tu są posadzone i co roku na fioletowo właśnie kwitną i właśnie chyba ktoś tłucze szkło w odległym tam nieopodal śmietniku i jest głośno. Niestety, przepraszam. A tutaj mamy kolejną jeszcze pustą doniczkę, do której na pewno coś posadzimy. Jest moja lawenda, a może tak będzie lepiej widać. Lawenda, która na pewno odbije, ponieważ co roku odbija, to jest tam mrozoodporna lawenda, więc na pewno da sobie radę. Tu jest powojnik, którego już przycięłam po zimie i który też wstanie, a przynajmniej powinien. A tutaj mamy coś, co zawsze zapominam, jak się nazywa i też pięknie kwitnie. Wiecie, to jest kwiat łąkowy. Nie wiem, czy tu coś widać. O, może w tej chwili. Na razie on jest jeszcze taki ostro zimowy. <laughs> Jeszcze nie odbił, ale na pewno odbije, pięknie kwitnie na żółto. A tutaj pączki zaczyna nam taki krzewik puszczać już. Oczywiście zapomniałam, jak się nazywa, przypomnę sobie pewnie, ale w tej chwili nie pamiętam. Moje wrzosy, które zimowały Na tym zamkniętej części balkonu, więc teoretycznie, chociaż nie wiem, niby były dobrze przygotowane do przetrzymania zimy, ale chyba jednak nic z tego nie będzie, ale to jeszcze chwila, damy im czas. No i moja tuja, która ma się dobrze już chyba szósty rok. A za ogrodzeniem balkonowym bratki sąsiadki. <laughs> Pozdrawiamy sąsiadkę bardzo. Bardzo chcemy jeszcze w tym roku zmienić podłogę na balkonie. Wiecie, to nie jest nasz balkon, to mieszkanie jest wynajmowane, ale mimo wszystko człowiek chciałby mieć ładnie. Tutaj mam położony dywanik, więc na tej części, zresztą tu jest dużo lepsza podłoga, chociaż równie brzydka, ale w lepszym technicznie stanie. Chcielibyśmy właśnie tą podłogę wymienić na drewnianą, taką z Ikei, składaną z takich klocuszków, ale wiecie, niestety to jest właśnie tak, jak się, wiecie, ma dobrego fachowca w domu, <laughs> to niestety nigdy nie można go wykorzystać do pracy w domu, ponieważ pracuje zawodowo. Mój Przemek zajmuje się wykończeniem wnętrz i no, zrobienie takiego balkonu <laughs> dla niego to jest pryszcz, natomiast chłopaki mają terminy już do końca następnego roku chyba, jeśli dobrze pamiętam. Może coś przekłamuję, ale w każdym razie na bardzo, bardzo daleki czas do przodu. Pracują również w weekendy i nie wiem, chyba sobie tą podłogę <laughs> sama na balkonie położę. Taki żart oczywiście, bo no nie wiecie, najprościej to jest kupić tą podłogę i na tym się chyba skończę, bo nie wiem, czy jest jakakolwiek szansa, żeby on tą podłogę położył. Nie wiem, chyba w nocy albo nie wiem, w niedzielę po południu. Jeżeli jeszcze będzie miał siłę po pracy zawodowej, także masakra. Normalnie, słuchajcie, nie ma dobrej pory w ciągu dnia, żeby pokazać Wam tutaj, o, może teraz, bo chciałam Wam pokazać zasłonkę, którą udało mi się wczoraj kupić w lumpie, która mnie zachwyciła niesamowicie z powodu swojego wzoru, bo o ile znudziły mi się już całkowicie <laughs> kwieciste zasłony jasne, to o tyle czarna zasłona z kolorowymi dużymi, to są chyba peonie, jeśli dobrze widzę, rajcują mnie niesamowicie, to znaczy niekoniecznie peonie, ale w ogóle właśnie duży wzór kwiatowy na tle ciemnego materiału. Więc udało mi się wczoraj kupić niestety tylko jedną, ale za to nową zasłonkę. To jest, słuchajcie, zasłonka z firmy Elos. Nie wiem, czy znacie. Mnie bardzo podobają się katalogi, to znaczy internetowe oczywiście, tej marki. Przy czym to są bardzo drogie rzeczy. I bardzo mnie cieszy to, że udało mi się tą zasłonkę znaleźć. O, nie wiedziałam, co prawda, kupując, co to za marka. Podobała mi się zasłonka jako taka. Dzięki Bogu udało mi się ją dorwać za całe 3 złote.
Oj, no nie ma dobrej pory dnia, żeby to pokazać, ponieważ tu zawsze jest pod słońce, pod światło, jak to z oknem. A moje umiejętności filmowania <laughs> są ograniczone, dlatego o, tu pokazuję Wam. Boże, jest przepiękna. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. A ja teraz, słuchajcie, biorę moje mieczyki i idę je właśnie przygotować do jutrzejszego sadzenia. Tak jak zawsze uczył mnie mój teść, że cebulki trzeba najpierw włożyć do wody, żeby sobie przez dobę były w wodzie i dopiero następnego dnia najwcześniej je wsadzać do ziemi. Także idziemy na balkon. Słuchajcie, tak jak mówiłam, dziadek Rysiek zawsze mówił, że... A dziadek Rysiek, wiecie, to jest specjalista ogrodowy. I to nie w żadnej przenośni, tylko <clears throat> jak najbardziej. I słuchajcie, zawsze przed tym jak... O, patrzcie, one już zaczynają puszczać korzonki. Dlatego cyk do wody, żeby każda cebulka dobrze namokła przez noc. Najlepiej całą dobę. Dziadek zresztą wszystkie rośliny, które wsadzaliśmy do ogrodu jeszcze z czasów, kiedy mieszkałam w domu z ogrodem. <clears throat> Wszystkie rośliny, które przyjechały od ogrodnika, wiecie, czy od znajomego działkowca, który dzielił się sadzonkami, nigdy nie szły bezpośrednio do wody, tylko zawsze szły na całą noc. Stały sobie w ciemnym garażu albo pod wiatą, bardziej pod wiatą, bo tam przewiewnie. I właśnie one szły najpierw do wody, tak sobie przez dobę siedziały w tej wodzie i dopiero jak pięknie spulchniła się ta cebulka, nabrała wody, słuchajcie, to dopiero wtedy szła do ziemi. I powiem Wam, że jak dziadek brał się za sadzenie roślin, to one <laughs> nigdy nie padały. Więc nie wiem, czy to jest kwestia sadzenia, wsadzania, wkładania cebulek do wody, czy też po prostu ręki dziadka Ryśka. Dziadku, pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie. Także ja już swoje cebulki włożyłam do wody. Zaraz je postawię na parapecie, to nawet, słuchajcie, uwielbiam te zielone mieczyki, nie wiem, czy to widać. Mają taki piękny, delikatny, zielony kolor. Także, o, nazywają się zresztą Green Star. No. Także jutro zobaczymy, czy uda nam się je wysadzić, to znaczy, czy mnie się uda, to znaczy, <laughs> czy uda mi się kupić doniczkę, bo ziemię mam, keramzyt mam, także mam nadzieję, że się uda.
Korzystając z okazji, że jestem jeszcze sama, bo Gabrysia z Mateuszem poszli po ziemniaczki, jak to dobrze mieć dzieci, które chodzą na zakupy i słuchajcie, nie będę miała czasu, żeby się tu rozstawiać i żeby nagrywać dzisiaj mierzymy. Chociaż takie mierzymy pewnie pojawi się w tym tygodniu, bo albo jutro, albo pojutrze będę je kręcić. Ale pokażę Wam tak szybko, co udało mi się kupić właśnie <clears throat> jakoś tak ostatnio. To jest tylko część tych rzeczy, ale za to taka, z których jestem naprawdę zachwycona. No cóż, nie przedłużając, pokazuję Wam, co takiego udało mi się kupić, a pokazuję Wam dlatego, że tak się to pięknie zebrało kolorystycznie i tak ładnie mi się tutaj na stole ułożyło, że aż szkoda tego nie pokazać. No, u nas jeszcze, słuchajcie, jest Wielkanoc, są jajeczka, są przepiękne hiacynty, bo w hiacyntach jestem zakochana, w ich zapachu przede wszystkim, a że to wszystko tak ładnie wygląda, to jakoś, wiecie, nie przekonuje mnie, że powinnam to już wyrzucić, bo skończyła się Wielkanoc, Wielkanoc za nami. Dla mnie, jeśli dekoracja wygląda pięknie, jest świeża, zresztą wiadomo, to nie są hiacynty z czasów Wielkanocy, tylko jakieś, wiecie, obecne, <laughs> kupione kilka dni temu, także niech sobie stoi, niech cieszy oko. Po prostu za chwilę zdejmę jajka i zostaną same hiacynty. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. <laughs> Połączenie takiego pięknego wiosennego różu z pięknym wiosennym, jak dla mnie, fioletem, szarością, bielą i takim właśnie liliowym fioletem. Ja jestem po prostu tą kompozycją zachwycona, tym bardziej, że wszystko to jest dla mnie, niczego nie muszę odsprzedawać, to nie jest nic, co trafi na sklep, także jestem przeszczęśliwa, mogę się z tego cieszyć i nikt mi tego nie zabierze. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest torba. To jest torba z marki Wenecja. Torba jest wykonana z naturalnej skóry zamszowej. Nie ma żadnych, najmniejszych nawet oznak użytkowania. W środku jest tak samo czyściusieńka, pachnąca, autentycznie pachnie pięknie skórą. Zdobiona jest tutaj takim łańcuchem srebrnym, do którego dowiązane są doczepione chwosty właśnie z tej samej skóry. Zobaczcie, ona jest tutaj, ma taki wytłoczony wzór w kwiaty. Nie wiem, czy to jest widoczne, bo to jest tylko wytłoczenie, to nie jest żaden kolor. Po prostu obłęd za 3 zł. Nie wiem, jak można było tego nie kupić. Nie wiem. Druga rzecz to jest w 100% kaszmirowy różowy szal. Taka mgiełeczka, słuchajcie. 100% kaszmir.
z frędzlami, w takim cudownym, o, paszmina 100% kaszmir. To jest tak delikatne, że może nawet służyć na takie chłodniejsze letnie wieczory. Bajer niesamowity. 3 złote. Kolejna rzecz to jest taka piękna biała bluzka, cała w haft Richelieu, z marki Pieces. Czysta biel, cudowna, piękna, z takim dużym dekoltem na plecach. No po prostu, jak dla mnie, miodzio. I kolor, który kocham, to jest właśnie ten liliowy fiolet. To jest taka zwykła, klasyczna, o moje kudły, koszula z Gapa. Nie wiem, czy dobrze widać ten kolor, ale to jest taki piękny, piękny liliowy fiolet. Coś cudownego. 100% bawełna, ultra miękki, nawet go można nie prasować, bo już go nosiłam bez prasowania. Cudownie się nosi. I do tego właśnie te fioletowe buciki na takiej małej szpileczce, które są tak wygodne jak kapcie, wykonane w całości z naturalnej skóry. Środek też jest z naturalnej skóry. Słuchajcie, nie wiem, jak można było dopuścić do tego, żeby one zostały na 3 złote. No nie mogę tego pojąć. Ale bardzo się z tego cieszę. I żegnam się z Wami, kochani. Mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia, bo ostatnio <clears throat> miałam tak dużo pracy, że ani niczego nie oglądałam praktycznie, ani niczego nie nagrywałam, bo wzmożona praca bardzo mi uprzykrzała życie. To znaczy ja kocham swoją pracę, natomiast czasowo jest wykańczająca. Do zobaczenia, drodzy moi mili. Życzę Wam, żebyście mieli taką piękną pogodę jak my dzisiaj. Cudowne słońce, pełne słońce od samego rana. Do zobaczenia, trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa!